Ludzie nie są w stanie doświadczyć miłości. Ludzie nie kochają świata. Zatem ich stosunek do codziennej walki o wartości, które już uległy zatarciu bądź nawet zostały utracone, o to, by wskrzesić energię twórczą i kreatywnie przemierzać lądy wciąż niezbadane, które domagają się odkrycia, jest co najwyżej ambiwalentny. Tak bardzo kochają siebie, tak bardzo sobą gardzą, że pragną być podziwiani. Bo przecież utrwala się w ludziach przekonanie o ich niepowtarzalności. Tu został pies pogrzebany, bo ani oni wyjątkowi, ani oryginalni. Byle jakość otoczona symbolami, markami i modami, bez wiary w miłość, która zgnieciona przez istniejące trendy, także z rejestru duchowego, niknie w mauzoleum wrażeń estetycznych pod dyktando życiowej konieczności. Gdzie geniusz? Życie dlatego jest kłamstwem, tylko kłamstwem, zawsze i wszędzie, zwykłą groteską. Żeby przeżyć, trzeba kłamać, wchodząc w układ z tym, co złowieszcze i bluźniercze. Zaś ocalenie własnej istoty, która wyrzekła się prawdy, zanieczyszcza przestrzeń doświadczeń międzyludzkich, zrzucając nań winę za swoje niepowodzenia. Kochający, wychodząc poza oblicze biologicznej świadomości, dotyka sensu istnienia w czułości, jaką obdarza świat, manifestując oddanie sprawom najwyższej wagi, gdyż jego wolność, której owoce rozsiewa, gdzie się nie pojawi, widzi zachwyt jedynie w tym, co z radością godzi się na swój los upartego wędrowca, marzyciela i myśliciela.
Prawda, jak się powiada, jest tylko tym, co wewnętrznie spójne. Zaś spójne, a zatem będące tym, co naturalne i czyste, ujawnia się poprzez naoczność w bezpośrednim spotkaniu z tajemnicami życia jako obłąkane, absurdalne i niedorzeczne. Nie może świadczyć prawdzie ten, kto nie jest szaleńcem, lecz ten, którego szaleństwo nie jest godne siebie, gniew na siebie skieruje tych, za których nie zechce umrzeć. W czasach dzisiejszych, w epoce postprawdy, zatarły się całkowicie granice oddzielające to, co zasadnicze w tych sprawach, od tego, co peryferyjne i bez znaczenia. Dlatego też prawda wyświechtanego obyczaju, doniośle objawiająca swój życiodajny kult w tradycjonalizmie, jest fałszem samoistnym, gorszącym padł łez zwierzęcej cywilizacji od tysiącleci, która broniąc zaciekle swojej twierdzy przed upadkiem, a zatem nienawidząc upadku, pożąda go i prosi o unicestwienie za to, że utknęła w lęku własnej niemocy i pogardy do życia.